To, co zdarzyło się dwadzieścia pięć lat temu, to nie było jedynie wydarzenie, które rozgrzewało polityków. To było święto relacjonowane i opisywane przez media.
Spełnia się wielkie marzenie. Polska w NATO jest wolna i bezpieczna.
To jest wydarzenie historyczne.
Dzięki naszej pomocy prezydenci Kwaśniewski i Wałęsa uścisną sobie dłonie na kwietniowym szczycie NATO w Waszyngtonie.
W Waszyngtonie będziemy wspólnie, podając sobie ręce, mówili o szczęściu dla Polski.
Media, które dwadzieścia pięć lat temu miały to szczęście, że relacjonowały historię dokładnie w momencie, w którym się działa.
Dokładnie w tej chwili Polska staje się członkiem NATO. Tomasz Liswak, witam Państwa.
Bo formalnie wejście do NATO dokonało się punkt o dziewiętnastej.
Zaczynamy oczywiście od tego wielkiego wydarzenia. W Independence w stanie Missouri trwa uroczystość składania dokumentów ratyfikacyjnych w sprawie rozszerzenia NATO przez ministrów spraw zagranicznych trzech krajów, w tym szefa naszej dyplomacji, przemawiającego akurat teraz profesora Bronisława Geremka.
Is no longer alone in the defense of her freedom. We are in NATO, as you used to say, for your freedom and ours.
Także w tej chwili na placu Józefa Piłsudskiego w Warszawie trwają uroczystości z okazji tego niezwykłego wydarzenia, które ma miejsce niemal dokładnie w pięćdziesiątą rocznicę powstania NATO.
For Harry Truman
A jako że to sojusz wojskowy, to i w koszarach humor nie tylko koszarowy.
Dywizji desantowo-szturmowej obserwował Arkadiusz Dulak.
O godzinę dłuższe spanie to prezent dowódcy dla żołnierzy. Ponieważ nie powiedział im o tym, ci o piątej rano zdziwieni czekali na pobudkę, ale czasu nie tracili. Przygotowywali się do zajęć.
No nie wiem, chcemy się wcześniej wyrobić.
Wyszło im to doskonale. Gdy o szóstej wyjątkowo z okazji wejścia Polski do NATO dyżurny ogłosił pobudkę,
Na kompanii pobudka, pobudka, wstać!
byli gotowi do zaprawy, a na niej, jak przystało na już prawie żołnierzy NATO, musiało być po amerykańsku.
Kolor bordo, kolor krwi! Kolor bordo, kolor krwi!
I w zasadzie tylko po śpiewie takim jak na amerykańskich filmach można było poznać, że Polska jest już prawie w sojuszu. Śniadanie w żadnym wypadku nie było odświętne.
Parówka, dżem, serek, homo, no i ketchup, bułeczka.
A w dodatku całkiem inne od tego, które jedzą żołnierze z NATO. Brakowało przede wszystkim sałatek i deserów, czyli tego, co sprawia, że żołnierz, choć najedzony, ma chęć do ćwiczeń.
Ci, którzy nie byli zobowiązani do musztry, mogli poczytać gazety, które triumfowały, że jeśli dziś piątek, to jesteśmy w NATO, że Polska jest pod parasolem ochronnym. dwunastego marca, dzień później, w gazetach opisywano obrazowym w sojuszu, czyli w domu. Analizowano, w jakiej sytuacji geopolitycznej się znajdujemy i triumfowano, że czekaliśmy na to i się doczekaliśmy, oraz cytowano słowa, jakie w Independence wypowiedział Bronisław Geremek.
Polska wraca na zawsze, tam, gdzie jest jej miejsce.
Miejsce na masztach zajęły flagi nie tylko narodowe, ale nie na wszystkich masztach.
Widać to również w Warszawie, gdzie w wielu miejscach, choć nie zawsze tam, gdzie można się tego spodziewać, wiszą flagi sojuszu. Tomasz Sianecki.
Flagi z pewnością spełniają standardy natowskie, wiszą bowiem przed kwaterą paktu w Brukseli. Wczoraj około dziewiętnastej niebieskie flagi paktu wciągnięte zostały też na maszt na placu Piłsudskiego w Warszawie. Już dziś ich tam nie ma.
By nie zniknęły, trzeba by postawić specjalny posterunek. Oficjalne budynki państwowe oflagowano mniej lub bardziej obficie. Najdostojniej wyglądała kancelaria premiera. Skromniej było przy Pałacu Prezydenckim. Kolory i symbolika niektórych przechodniów wprowadziła w błąd.
Gdyby były gwiazdki, bym powiedziała, że chodzi o zjednoczoną Europę, ale jeżeli chodzi o strzałki, to z niczym mi się nie kojarzą.
Oflagowane zostały też między innymi Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Ministerstwo Transportu i Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
No jak taka niebieska, to chyba flaga NATO, nie?
Brak natowskich flag najbardziej rzucał się w oczy przed Ministerstwem Obrony. Uroczyste ich wciągnięcie ma nastąpić dopiero w poniedziałek. Oczywiście jeśli na czas zostaną przygotowane maszty. Tomasz Sianecki, Fakty.
W tym sklepie z artykułami propagandowymi, choć nie widać tego na ulicach stolicy, ruch jest od kilku dni większy niż zwykle.
Pan dużo tych flag chce? To dam na przyszły tydzień dopiero. Tak, na przyszły tydzień ile będzie pan chciał, tyle pan kupi.
Pracownicy sklepu narzekają, że nikt nie zamówił jeszcze hurtowej ilości flag natowskich.
Cały czas jest czynne. Panowie to tylko tak, tak się cichaczem.
Wiedzą jednak, że będą sprzedawać ich niedużo, ale za to systematycznie.
Dyplomatycznie marsz do NATO trwał dziesięć lat. Historycznie to wydarzenie w wymiarze wielowiekowym, które w archiwach zajmuje miejsce doczesne. Maciej Warsiński, T V N dwadzieścia cztery.